Witajcie widzowie w pierwszym odcinku Legend Ulic na kanale Shadow. Już na tym kanale nie będzie się pojawiać tylko G T A pięć oraz pięć. Pojawią się również inne gierki w końcu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A teraz przejdźmy do dialogu z ojcem. Ojciec.
Co tam, synu?
No, t- zrobiłeś mi kanapki do szkoły, czy zaś zapomniałeś? O,
Zrobiłem, zrobiłem. O!
o, co, co się dzieje?
O! Co to?
Co?
O!
Wysiadasz z tego auta, wysiadasz już!
Auta.
Widzowie, porwali nas, no co? Więc... To, to zostawcie lajka i subskrybera. Odjęli mi subskrybera.
Jebać się Shadow.
Idź na te drzwi czerwone.
I...
Idź.
Już, już. O no.
Ściana. Pod ścianę. Tam. Na, na wprost. Przede mną. Plecami do nas.
Klekaj.
Dobra, szef, ten, którego kazałeś porwać.
Szefik mówisz, Bluetooth, tak?
Hmm.
Ty co?
Powiedz mi tak, gra zagramy w giereczkę?
Ty, ty, jaką?
R C P C w której ręce? Każde twoje kłamstwo będzie jeden malutki strzał tego, co mam w łapce. A wiesz, że kłamców nie lubię, ani konfidentów, jak chyba każdy na tym mieście, nie?
Ja nie jestem sześćdziesiątą jak e, mój kolega ze szkoły.
Nie jesteś sześćdziesiątką, to powiedz mi, czemu współpracujecie z psami?
Chujon. Ale o co chodzi? Ja do szkoły chodzę.
Może o taką ustawkę na Megamolu, co przyjechali nagle policjanci od was? Po razy.
Ale...
Co?
Ja nic nie wiem.
Jakim ten typ? A! Młody, chcesz pracę?
Ja, jaką?
Będziesz kurierem.
Jakim kurierem? Ja do szkoły chodzę.
No dostaniesz... No to dostaniesz pas, dostaniesz taką paczuszkę podczas szkoły, zaniesiesz ją z punktu A do punktu B i odpalę ci, nie wiem, ustalmy, nie wiem, trzydzieści procent.
E, dobra, no a ojca mi zajebaliście.
Komu zajebaliśmy?
Ojca.
Aha! A co nowego chcesz?
Nie.
On żyje?
Co?
Jego ojciec.
Nie wydaje mi się.
A, a matkę masz?
Nie. Niestety nie.
To kogo on ma z rodziny? Bo tak chciałem powiedzieć, że chociaż dobrze, że matkę ma. A kogo ma z rodziny?
No to szef.
E, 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 znajomych.
To widzisz, masz znajomych, a możesz mieć w tym momencie braci.
E, tak, tak, tak. Co jest, widzowie? Ja chcę bracia, o co chodzi?
Słuchaj, powiedz mi, ile tam do ciebie w tej szkółce chodzi ludzi?
Co?
Ile tam mniej więcej masz osób w tej szkole?
Zależy, kto się przypałęta.
Naprawdę zaraz kurwa strzelę, nie wytrzymuję z tobą. Krótkie pytanie, ile jest ludzi w szkole?
No, uczniów ponad sto.
Na oko. Super, a ile takich, co korzysta z tego, co tutaj masz na stole?
Nie wiem, nie widzę.
Tu się obróć.
A mogę wstać?
Patrz, tu. Nie, masz klęczeć, bo ci to każę. Patrz, tu masz takie ładne, zielone liście, taki majraneczek. Ile mniej więcej ludzi z twojego otoczenia korzysta z tego?
Z dwadzieścia trzydzieści osób?
dwadzieścia trzydzieści, super. Czyli mamy dwadzieścia trzydzieści klientów. Z każdego klienta masz trzydzieści procent. Sprzedasz przykładową kulkę, masz dwie dyszki dla siebie, trzy dyszki dla nas. To biznes. dwadzieścia klientów, masz dziennie sześć stówek biznesu. Chyba opłacalny biznes, co?
Tak.
Super.
Nie, nie wiem, co, co ma się widzowie pakować?
A powiedz mi tak, jakiś innych kontaktów masz w tej szkole, czy tylko ty jesteś?
Chyba tylko ja, nie wiem.
Bierzemy go na głęboką wodę?
Tak. Czemu?
Ile to masz spakowane?
Pi, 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 spakowane?
Bo tam widzę torbę, dałbym po prostu mu torbę, nie wiem, dałbym mu takie cztery, bry, takie cztery bryłki. Jak leci na szkole owalić, nie wpadnie, to go bierzemy.
Hmm? Można tak zrobić.
Auto masz?
Nie mam, nie, nie mam szesnaście lat.
Aha, tam auto zajebać.
Dobra.
Umiesz jeździć?
No, ojciec mnie coś tam uczył poza miastem.
Nauczysz go, by kurde nie pomylił ręcznego ze sprzęgłem?
Git.
No i super. Jakie chcesz auto?
Automata.
Tylko słyszałeś?
Słyszałem, jakiś debil.
Automata? Ja mogę mieć to. Ale nie kurde, a nie samochód. Automata to mogę mieć tą, tą zabaweczkę, co ja mam.
Automata to ty możesz dostać.
Możesz dostać, możesz dostać z automatu, zgadzam się.
Nie, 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 nie chcę umierać.
Kiedy masz szkołę?
Na, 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 na Vinewood.
Why not? Ale pytam kiedy, a nie gdzie.
A, to, to nie jechałem do niej, ale mnie porwaliście.
Mamy jakiś samochód?
No.
Dajemy mu torbę, podwozimy go na Wine, zobaczymy, jak sobie poradzi. Delikatną obstawę mu zrobimy.
Mm. Czekaj, ile wziąć?
No to widzowie ci.
No chyba sobie poradzi, no możemy go wysłać. Samego.
Ach.
Jakaś lekka obstawa by mu się chyba przydała, co?
No to najwyżej mogę pojechać za nim i go obserwować.
O cholera.
No tak to niech leci sam, zobaczymy, na co potrafi.
Jakiś lupas się znalazł.
Czy się spisze, czy nie, czy się pójdzie sprzedać.
Ja nie jestem kujonem.
Co mnie obchodzi, kim jesteś? Masz się spisać i tyle.
Patrz. Tutaj ci daję taki malutki zestawik. Prezenciku.
Oj.
Radio częstotliwość jesteś cały czas z nami, by coś się działo, walisz kola na radio, przyjeżdżamy od razu z chłopakami. Drugie, nożyk. Jak ktoś ci z klamą nie, nie wiedzie, nie zawracaj mi dupy, bo mam ważniejsze sprawy niż ty. Kapisz?
E, to, tak, tak, zrozumiałem.
No i super, a teraz powiedz mi tak, widzisz czerwone barwy na myśli, co robisz?
E, a co to?
Nie wytrzymam z nim zaraz, naprawdę. Aż tak tępy jesteś?
Ale to przygotowane.
Masz gdzieś tutaj te blanty? Bo zaraz zapalić muszę coś.
A, ale o co chodzi?
Tak.
Wy, wy niebiescy jesteście.
Co, smerfy jesteśmy? To gorsi?
No, to zadał ci, zadał ci pytanie.
No to nie.
Umie ktoś mózg wyprać? Tylko małpę go przerobić? Bo szczerze, to jest gorzej niż z kobietą w ciąży.
No to widzowie.
Ona coś ci powie, czego chce.
Widzowie, tak to, to, to żyjemy.
Dobra, czekaj. Pomyśl, jakie bojo... Co się boisz, kurwa?
Dobra. Jakie było pytanie? Przypomnij sobie.
No, o jakichś czerwonych barwach.
Dobra. Jakie mamy na sobie?
Niebieskie.
No to pomyśl, co to mogą być czerwone barwy.
E, Ja coś e, cwala?
Coś takiego.
Dobrze.
A ty czemu masz czerwone okulary?
Więc odpowiesz na pytanie?
Okulary nie są barwą.
E, a, e, bić!
Co robisz, gdy widzisz czerwone barwy?
Bitka! E, wyciągam.
Powiedział bić. Broni służy ci położyć, no. Dobrze mówię.
Mu-
Chociaż jedną rzecz dobrze powiedział.
Dam ci ważne pytanie. Wyobraź sobie, że gania ci czterech bluesów, ty masz na gaciach jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt sto kilo. Wolisz poświęcić życie, czy poświęcić towar?
Życie. Tak.
Trening.
Uczy się chłopak.
Uczy się chłopak na błędach. Nie, bo mało miejsca armatnik by, by poświęcił życie dla jakichś, nie wiem, tam paru tysięcy, nie?
Tak.
No, Mo może się w końcu jakiś dobry trafił.
Się przyda.
E,
Trzeba jakoś go odpisować, jakieś ciuchy dać mu, by jakieś barwy reprezentował. Bo jak raczej jak w szkole zobaczą, że jesteś takiego, a nie innego tego, możesz mieć albo dużo przyjaźni, albo dużo wrogów.
spodnie nosi nisko, widzowie, ogólnie. E, e, tak, Boże, ch- chroń mnie przed e, przyjaciółmi, z wrogami sam sobie poradzę, tak.
Sam sobie poradzisz.
No ty się chyba lepiej śpiesz, ty.
Chyba go, chyba go zawieź, no.
Nie no, my- myślę, że zasłużył, żeby sam pojechać.
E, a,
Chodź.
Puścisz młodziaka z, nie wiem, z pięćsetą towaru? Dobra. Na którą masz tą szkółkę?
nie wiem, która jest godzina.
No na moje trzynaste.
Mogę mój telefon?
Nie, bo z swoją koleżanką sobie piszę, wiesz?
Z Izabelą?
Nie, z Michaliną.
A, no to sobie pisz.
Pisz do Izabeli.
Ty słyszałeś? Może nam kurwę załatwić.
Pisz do Izabeli.
A co?
Dobry, dobry jest. Podoba mi się.
Ty słyszałeś? Może nam kurwę na imprezę stary załatwić. Już go lubię, już go lubię.
No, <laughs> mocny zawodnik, podoba mi się.
A, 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 a ile i gdzie?
Dobra, biorę go.
Jak najwięcej.
Z, z osiem na start.
E, dobra, jaka godzina, jaki budżet, jaki kolor włosów, e, i- jaki ten wygląd, e, e, pochodzenie azjatyckie, islandzkie, amerykańskie, mamy jeszcze europejskie.
Kurwa.
Worki mamy?
To jest kurwa.
Ale patrząc na to, że on chodzi do średniej, to one mają piętnaście szesnaście lat, tak to panowie, nie?
A worki mamy?
A po co worki?
No są.
Są worki? To możesz każdą załatwiać.
A. A to będzie kosztować, panowie. Płatność dla nich, nie dla mnie.
Co będzie kosztować?
Kurwa, dobry jest jebaniec.
Ja powiem tak, chyba na razie to on do szkółki coś nie zdąży.
No.
No, no ty się chyba lepiej śpiesz, ty.
Chyba go, chyba go zawieź, no.
Nie no, my- myślę, że zasłużył, żeby sam pojechać.
Yy, a.
Chodź.
Puścisz młodziaka z, nie wiem, z pięćsetą towaru? O, tak o w świat?
No nie no, poja- można pojechać za nim, no.
Chodź.
Eskortę
Wiem, że mogę pojechać za
To,
bym mu zrobił w miarę.
nim.
to, to, to idę w świat. No to widzowie, nawciskaliśmy im trochę kitu, ale no musieliśmy trochę pokazać klasy.
Szkoły.
Yy, <clears throat> ale powinniśmy porzucić chyba szkołę naszym, co nie? Yy, a to co to za auto?
Tracić.
To jest czwórka?
Nie ci interes. Nie, dwójka.
A, no to się uwiecie pod szkołą, no już dojedziemy, no.
Mhm.
Yy, tak.
No to co widzowie, dołączyliśmy do jakiegoś gangu, gdzie wrzuciliśmy jakieś oferty, a z tyłu możecie zobaczyć piękne zmiany na mieście już. Więc my chyba będziemy próbować opchać towar uczniom w szkole, bądź weźmiemy...
Za ojca nie odpowiadam jakby co.
Eee, dlaczego mój ojciec w ogóle?
For fun.
Aha, no to moja pierwsza robota, tak?
Hm. Żeby nie ostatnio.
A, a czemu ostatnio?
A, bo stracić ją możesz, jak coś źle zrobisz. Hm, Już mi stąd.
Co, dobra?
Sprzedaj wszystko.
Okej, widzowie, to naszym celem jest sprzedać towar, a patusy w naszej szkole kręcą się zazwyczaj na boisku. Tam jacyś wejpiarze są, więc yy, może się ustawimy spokojnie. Monika, tak, <laughs> Monika Koziołek, wiecie jak to jest. Nasza postać zna każdego tak naprawdę tutaj. Ja wiem, że za nami idą dwójka patusów, znaczy jeden patus i jeden ziomek patusa, który jest szczupły, jak widzicie. Trochę jak my, ale coś w tym jest, coś w tym jest. Ja się tak odwrócę do nich i se podejdę tak do kąta i im zaproponuję towar. Nie chcę czegoś kupić. Nie chcesz trochę nieco?
Zależy co masz, wariacik, zależy co masz, powiem ci.
A taki fajny zielony.
A to panie, jakiegoś syfu nie chcę, chyba że dobry masz, panie, to dawaj szybko po kilekse, po ile?
Zielone?
Ech, no to co no, sto dolarów sztuka.
Ile? No chyba cię pojebało.
Dobry jest, naprawdę.
Ale tak szczerze, gdzie my znajdziemy teraz, kurde, jakiegoś chłopa? Ty, a tam majranku ty nie masz?
Nie wiesz, nie.
Jakiego Majrianku?
A ile tego masz?
pięćdziesiąt.
Ile bierzemy? Tak żeby na cały dzień starczyło.
A ty myślisz, że to nie pies jakiś?
Co tu się dzieje, panowie?
Nic, proszę pana.
A nic, proszę pana, nic, nic.
Wszystko dobrze. Rozmawiamy sobie po prostu.
Hmm?
Zapoznać się chcieliśmy, bo nie kojarzymy kolegi i się chcieliśmy zapoznać po prostu.
Dzień dobry, panie dyrektorze, tak.
No witam.
Przepraszam, że nie było mnie na pańskiej pierwszej lekcji, ale ojciec zaspał.
No, tak właśnie brakowało ciebie. No dobrze, dobrze.
No, ale już jestem, już jestem. No to się trochę wkopaliśmy.
Dobrze. Na lekcję. Dzwonek był.
Jasne, jasne, już idziemy. Już chwilę sobie pogadamy i idziemy.
Już. No, no.
Lepszego miejsca sobie wybrać nie mogłeś?
To, to nie no.
Nowy jesteś w tej szkole, czy co?
Nowy z tym towarem tutaj, ale dobry jest, naprawdę.
Ufasz mu?
Niezbyt, ale wziąłbym za coś.
No jak to chcecie, chcecie się, chcecie się być trzeźwym na lekcji?
No właśnie, to jest ten problem, że nie.
Masz już gotowe tam hopy, czy takie już tego do zrobienia?
Tak, gotowe, gotowe.
Ma gotowe baty, stary, no to kurde gorsze, nie?
Trzeba, no to trzeba, trzeba. Dobra, ile, za ile to masz tego?
Ile, ile?
Ile chcecie?
Ile no na lekcjach potrzebne? W której my tu siedzimy?
Ty, ile mam lekcji dzisiaj?
Skąd mam wiedzieć, nie chodzę z tobą.
A.
No ale zadał ci pytanie.
Ile masz lekcji?
No i jeszcze w planowo już sześć godzin.
To z dwadzieścia?
No, pff. Dobra, k***a. Ile tego bierzemy? My, my się chyba długo siedzimy, nie wiem, czy siedzimy do końca, czy spieprzamy.
No nie wiem ci, no mówię, no z dwudziechę? Ile ty chcesz na godzinę?
Można.
No ty w godzinę zjarasz kulę, ja zjaram kulę. A masz sześć lekcji, to pewnie my mamy z dziesięć.
No. No pewnie tak, no ale nie wiem, czy siedzimy do końca, czy nie.
No właśnie, pewnie uciekniemy i tak z jakieś.
Zapewne nie.
No to i tak się przyda więcej, ja bym, ja bym tak to wziął z dwudziechę na rozmach.
No tak, gdzieś potem można sobie iść jeszcze kolejną.
No to panie, czekaj, bo tu jakiś tego się klawisz tego.
Mhm, mhm.
Dwudziechę bym wziął na starcie.
No to... Ja co, ja, pierwszy klienci to zniżka tysiąc osiemset będzie.
No. Co po pół?
Można po pół.
To jest dziewięćset widzowie dolarów, będzie to trzeba podzielić jeszcze na nasz ten. Dobra. Proszę. W torbie będzie zapakowane dwadzieścia.
Dobra.
Kręconych. Róbcie co chcecie, szukajcie mnie na, na boiskach albo tutaj.
No, dobra. Dzięki, teraz spieprzaj stąd.
Dobra, mam nadzieję, że będzie dobry, bo jak nie to wiesz.
E, tak, no spokojnie, będzie dobre.
Spieprzaj stąd.
No dobra, mamy pierwszy towar. Sprzedany, zostało nam jeszcze trzydzieści tego. Tam sobie odchodzą, idą na lekcję. My dzisiaj sobie zwagarujemy, bo nie mamy plecaka, bo zostało u ojca w aucie. Dobra, widzowie, idziemy tutaj oddać im pieniądze. Wydaliśmy sto dwadzieścia dolarów na te ciuchy tutaj i na tą saszetę wszystkim, żeby przechowywać i nie trzymać tego w spodniach, bo trochę było to ryzykowne już. Nie powiem, że nie. I wchodzimy jak do siebie i nikogo nie ma. Dziwne, żeby w ogóle ta restauracja jest nieczynna. Ech, cześć, cześć.
O, młody.
Tak.
Do środka.
Już się robi, tak. Pieniądze, wypłata.
Zobaczcie.
No, słucham, młody.
Proszę, torba. Po odliczeniu już procentów.
Całość to jest?
Po odliczeniu procentów już.
Procenty my liczymy, nie ty.
Yy, no trzydzieści równe.
On myślał, że równo dostanie.
No, ty jesteś głupi, czy co? Do
Yy.
Pola- a, za, a za palarnię zapłaciłeś?
szkoły chodzisz i nie nauczą?
Nie, nie płacę.
To jak nie?
Dlaczego nie?
Ja nie płacę za palarnię.
Dobra, dał tą kasę?
No.
Ile to daliście mu tam coś?
No co wziął?
No. To masz i spierdalaj.
A.
Głuchy czy co?
O cholero. No to se robią zadymę tutaj. O, wygnali nas z towarem. Ale oni też są trochę głupi, bo tutaj jest komenda niedaleko, a my się przydało nam pójść do ziomka na Mirror Park, więc... Ach, jakoś tak to powinno wyglądać. W ogóle nowe kasyno jest, widzowie, jak widać tam z daleka. Czy coś. Jakiś bus stop, bus stop. Dobra, pierdzieli mnie to. Ach.
O Boże.
Gdzie idziesz, młody?
Yy, do parku.
Wsiadaj.
O Boże.
Gdzie cię podwieźć?
No, do parku.
Do jakiego parku?
No Mirror Parku.
Gdzie mieszkasz?
E, no, mój ojciec na Mirror Parku mieszkał, dopiero co się wprowadziliśmy. Jeszcze nie ma umeblowania. I widzowie, właśnie możecie za jednego lajka dać naszej postaci dziesięć dolarów, odkąd znajdziemy sobie pracę, więc możecie sobie...
Gdzie dokładnie?
No, taka dzielnica wybudowana z domków. Za jedną łapkę w górę będzie dziesięć dolarów naszej postaci od momentu pójścia do normalnej pracy, bo tutaj dostajemy dodatkowe pieniążki, więc wiadomo.
Tu czy dalej?
Tak, tu.
Szybciej mów.
No,
Który?
no tutaj pierwszy.
Prawo, lewo.
Prawo. Cześć.
No.
No i... No niestety, na ten dom musimy się w następnym odcinku pożegnać, bo nie opłaciliśmy go. Nasz ojciec go nie opłacił, bo miał go opłacić i jest pusty, więc nawet nie ma co go meblować, a kosztuje dwieście tysięcy dolarów. Dosłownie nic tu nie ma oprócz łazienki. I możemy pójść spać pod prysznicem. I to byłoby na tyle w pierwszym odcinku. Zarobiliśmy tysiąc trzysta dwadzieścia dolarów i dostaliśmy pierwszą kosę i radio. E, mieliśmy jeszcze pójść do ziomka, ale chyba nie ma sensu po tym, co tu widzę. Tak średnio jest sens tego, więc słyszymy się w kolejnym odcinku najprawdopodobniej za tydzień, jeżeli dobrze przyjmiecie.
Stwierdzałem TikTok Szarot, kurwa.
Jeden TikTok?
Galaxy R D M shoutout.
Galerii jeden TikTok?